Świat seansu w starym iluzjonie to był świat w zupełnie starym stylu, to był świat za szyb automobilu, śmieszny świat.
trzydzieści trzy samochody mini można było podziwiać na wadowickim rynku. To drugi myślenicki zlot mini zorganizowany przez pasjonatę tych samochodów pana Władysława Chodurka,
Najmniejsza średnica kierownicy dwadzieścia osiem centymetrów. Najmniejsza z wszystkich, jakie mają samochody. Deska wykonana z drzewa.
a wspierany przez burmistrzów Myślenic pana Macieja Ostrowskiego i Wadowic panią Ewę Filipiak.
No, autko to pomimo dwudziestu sześciu lat ma osiemdziesiąt dwa tysiące kilometrów przebiegu. Z tym, że ten egzemplarz był rozebrany do najdrobniejszej śrubki, tak jak mówię. Była wypiaskowana karoseria od nowa, wykonane powłoki lakiernicze, y, zabezpieczone antykorozyjnie, poskładane. Każda śrubka była wykrawiana w kwasie, galwanizowana, czy na żółto, czy na biało, żeby zachować po prostu ten smak i oryginalność tego pojazdu.
I kto to robił wszystko?
Sam robiłem osobiście własnymi rękami, większość prac wykonałem osobiście.
Nasz świat seansu w starym iluzjonie to był świat w zupełnie starym stylu, to był świat za szyb automobilu, śmieszny świat. Wyścigi na dynasach, ty i ja znów razem na wywczasach, potem film.
Panie Władysławie, jak to się zaczęło? Skąd to zainteresowanie tymi pięknymi autami?
Yy, pasja yy, zainteresowania samochodem Mini Morris yy, u mnie narodziła się od najmłodszych lat, kiedy pierwszy raz zobaczyłem na polskiej ziemi taki samochód. Był to samochód, który zde-, zdefektował na rajdzie Żubrów i miałem go możliwość obejrzeć dokładnie. Byłem w ten czas uczniem szkoły podstawowej, miałem trzynaście lat i w ten czas zakochałem się w tym samochodzie. Postanowiłem, że kiedyś taki samochód będę posiadał i udało się mi marzenie spełnić po trzydziestu latach. Kupiłem ten egzemplarz w Niemczech, nabyłem, rozebrałem do ostatniej śrubki, y, odrestaurowałem od podstaw. Restauracja trwała sześć lat tego pojazdu. Później postanowiłem zorganizować zlot mini, żeby mógł go zaprezentować szerszej publiczności. Zeszłego roku był organizowany na Myślenickim Rynku pierwszy zjazd mini, w tym roku po raz drugi i cyklicznie co roku będziemy organizować takie zloty. Jest duże zainteresowanie, zainteresowanie, jest pasja tych ludzi i będziemy spełniać swoje marzenia, będziemy objeżdżać kolejne miasta, miejscowości południowej Polski.
A jak pan tą grupę zorganizował? Skąd tyle osób i skąd są właściciele tych przepięknych aut?
Są to miłośnicy mini z całej Polski, nie tylko tutaj z powiatu naszego myślenickiego czy z Krakowa. Są ludzie z Katowic, są ludzie z Wrocławia, z Nowego Dworu Mazowieckiego, z Chełma, z Lublina, ze Słomnik, no i można powiedzieć z całej Polski mamy tutaj gości.
No ale to nie są tylko kierowcy, tylko są całe rodziny i, i jest najmłodszy uczestnik zlotu.
Tak jest, jeździmy całymi rodzinami na te zloty, cieszymy się, kiedy możemy się spotkać w wolnych chwilach. Mamy już tutaj rodzinkę na przykład, która małżeństwo, które przyjechało dwoma miniakami i już najmłodszego synka, który wczoraj skończył dwa lata, jest też tutaj elektryczny mini, który tam stoi na płycie rynku, zasilany takim małym silniczkiem elektrycznym.
W imieniu mieszkańców Wadowic bardzo panu dziękuję, że wybrał pan Wadowice jako miejsce, gdzie możemy te przepiękne samochody zobaczyć. No i zawsze zapraszamy tutaj do nas i życzymy wam, aby stowarzyszenie się rozwijało, było coraz więcej miłośników tych przepięknych aut i abyście mogli je pokazywać i jeździć. No i szerokiej drogi.
Dziękuję bardzo. Na ręce pani burmistrz chciałbym złożyć tak samo serdeczne podziękowanie od naszych uczestników tego zlotu za gościnność władzom lokalnym w miejscowości Wadowice, gdzie się tutaj znajdujemy.
Pierwszy raz szumiało w głowie wino, tyle lat przebiegłam w parę minut, to był świat naprawdę w starym stylu.
Samochody te w wersji Mini Classic były produkowane od roku pięćdziesiątego dziewiątego do roku dwutysięcznego. Większość tych pojazdów są z lat dziewięćdziesiątych. Mój jest na przykład osiemdziesiąty siódmy, tutaj ten czerwony egzemplarz. Dokładnych roczników nie mogę powiedzieć, z jakich są dane pojazdy, natomiast mamy tutaj starsze wersje, może podejdziemy tam bliżej. Jest samochód, który ma y, zawiasy drzwiowe montowane na zewnątrz. Większość tych pojazdów ma zawiasy schowane, są to już zawiasy nowego typu, są to egzemplarze nowszej marki. Są to samochody wszystkie wypieszczone, każdy właściciel y, po prostu wkłada całe serce, żeby pokazać, wypieścić ten samochód, zaprezentować się mieszkańcom, czy w ogóle tutaj. O, tu mamy taki egzemplarz stary, najstarszy można powiedzieć. Jest to na felgach koła dziesiątki, zawiasy na zewnątrz. Tak jak mówiłem, jest to jeden z najstarszych egzemplarzy Atrapa, wykonanie w chromie, szczegóły, detale, lustereczka, tapicerka. Są to naprawdę piękne samochody z duszą. Mamy tych mini klasików tutaj około trzydziestu samochodów, natomiast to, to są też lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, większość tych pojazdów.
Po drugiej stronie mamy samochód najmłodszego uczestnika, mały czerwony yy, uczestnik tego zlotu. Wczoraj miał urodziny dwuletnie. Samochody yy, B M W Mini są produkowane od roku dwutysięcznego do, do dzisiaj. Mamy tu na przykład zrobiony, śmiesznie wykonany jeden egzemplarz Mini Coopera. Jest to tak zwany samochód, jak koledzy nazywają, zardzewiały. Jest to wyobraźnia kierującego. Samochód posiada tutaj wmontowany w drzwiach płotek, jest cały zardzewiały. Wewnątrz znajdują się dwie kierownice. Co ciekawe, jadąc tym pojazdem, każdy z kierowców kręci w inną stronę. <laughs> Co mogę więcej powiedzieć? No każdy już sobie oceni we własnym zakresie. Można oglądać, podziwiać te samochody przez godzinę tutaj, dzięki gościnności władz lokalnych Wadowic. Dziękuję bardzo. Władysław Chodurek, organizator drugiego myślenickiego zlotu Mini.
To który kierowca jest ważniejszy, po lewej czy po prawej?
To jest dla małżeństwa auto. Mąż na lewo, żona na prawo.
Nie, to był świat w zupełnie starym stylu, to był świat za szyb automobilu, śmieszny świat. Pasjanse, potem koncert w świetle świec. Ktoś grał na klawikordzie. Na, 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 na.